Yo, siemanko, z tej strony ProPlay. Dzisiaj będziemy nagrywać gierkę na internecie. Jak widzicie, jestem już tutaj na o, Operze G X. Taka przeglądarka gamingowa, jak ktoś nie widział reklamy jeszcze, polecam jak coś. Yy, no to dzisiaj sobie pogramy w taką grę yy, Transformers, która wyszła od L G. I to żeby w to zagrać, to trzeba wpisać Transformers L G Game. I wtedy się klika Enter i się ma normalnie i, się, i, i jest taki napis Transformers Autobot Stronghold Ultimate Arcade. I w to się klika i jest coś takiego. I tu trzeba włączyć Adobe Flasha i można se grać. Na początku pokazuje się takie okienko. Czy ja, ja gram w tą grę i dlatego wiem, jak to jest, ale naprawdę polecam, jak ktoś jeszcze nie grał. Yy, się klika Start Playing i na, jak ktoś chce sobie obejrzeć, to yy, niech sobie obejrzy, ale ja już oglądałem, dlatego sobie to skipnę. I na dole tutaj mamy Autobot Defenders i to są autoboty, które możemy stawiać, a tu są Decepticony. Na początku się stawia Ironhide najlepiej, czyli tego niebieskiego, i najlepiej jest go postawić tutaj. I potem najlepiej jest Bumblebee stawić i postawić go tutaj. Yy, to, to jest nieograniczone i nawet Bumblebee może stać dwudziestu, także jakby ktoś myślał, że to jest jakoś, jakieś ograniczone, to, to tak nie jest. Oczywiście zapraszam do subskrybowania i do, yy, la-, do lajkowania, bo po pięćdziesiąt subskrypcji lecimy po y, piosenkę. I nagram wam tam jakiś rap, bo Hot sixteen nie zdążyłem, ale już tam chciałem coś tam robić, ale no to wyszło tak, że po prostu tak jest, nie? <clears throat> No, to tu idą i oni, te autoboty, sobie będą strzelać. Ja sobie trze-, chcę ulepszyć Ironhide'a na przykład. To na niego najeżdżam, klikam w niego i się tutaj, o tutaj pojawia takie coś, że jest Ironhide Autobot jeden. I tu masz te, tu są takie jakby, no, statystyki. I tu jest sell i upgrade. I się klika upgrade i można go zupgrade'ować. I, a, i, y, nie trzeba czekać na kolejną falę tych robotów. Tu jest taki przycisk Send Next Wave. Jak się go kliknie, to, y, roboty też pójdą od razu same. Tu na dole tu jest taki pasek i się ładuje. Jak cały będzie czerwony, to pójdzie gra. To kolejna fala znaczy się pójdzie.
Tutaj Ironhide ma za piętnaście, a ja mam czternaście sparków. To są te piorunki takie. I patrzcie, jak najedziecie, to jest taki czerwony napis piętnaście Sparks. I to jest właśnie mi o to chodzi, słuchajcie, wiecie? Ludziska. O, i tu jest level up max trzy, najlepiej zacząć od tego. To jest level drugi i jeszcze można trzeci. A tu są tylko po jednym. I teraz on może więcej jakby strzelać czy coś takiego. E, nie tylko Ironhide da się tak upgrade'ować, da się każde robociki. I na początku ma się cztery takie robociki. To jest Bumblebee, tu jest Jazz, tu jest Ironhide, tu jest Ratchet. I w, gdzieś w trakcie dwudziestej piątej fali, tutaj y, jest która fala, dwudziesta piąta jak będzie dwadzieścia pięć ukośnik pięćdziesiąt, czyli dwudziesta piąta fala na pięćdziesiąt, y, to w tym okienku się pojawi Optimus Prime. I on będzie za pięćdziesiąt sparków. Send next wave klikam i sobie na przykład upgrade'uję Ironhide'a, a potem zupgrade'ujemy sobie, żeby miał większy zasięg. Energy Saving to ma większy zasięg, a zasięg ataku to jest to niebieskie kółko wokół niego. Ironhide strzela rakietami, Bee ma takie pociski jakby świecące, Optimus Prime strzela laserem, Jazz takimi jakby glutami. Jazz się przydaje, bo on spowalnia. A Ratchet strzela też rakietami. I ja na początku polecam, bardzo polecam postawić Ironhide'a dokładnie w tym miejscu, gdzie ja, bo stąd wyle-, będą wylatywać samoloty i on będzie idealnie na środku i będzie miał taki zasięg, żeby je wybić. A teraz ja zrobię mu taki zasięg, że one tylko jakby prawie wylecą, nie przelecą nawet połowy drogi i od razu zostaną za-, za-, zaatakowane. I ten. No i to tak będzie. Sobie będą tutaj wtedy, no, strzelać i latać. A i jak y, y, Transformers, y, którego chcecie postawić, jest taki czarno-biały albo szary czy coś takiego, to nie możecie go postawić. W przypadku Jazza może to ci się pomyśl, pomylić, bo y, Jazz jest srebrny, dlatego to się może pomylić. Jazz po prostu musi być jakby jaśniejszy. I, y, B musi być y, żółty, Jazz jaśniejszy, Ironhide niebieski, Jazz, y, Ratchet jakby zielony, Optimus Prime musi mieć swoje kolory. Okej, możemy sobie postawić tutaj Bumblebee'ego, żeby na końcu powybijał po prostu. Tutaj tak. Takie ustawienie polecam jeszcze, żeby tutaj był Bumblebee. Jak się ulepsza Ironhide'a na maksa, to żeby poulepszać tych Bumblebee też na maksa, bo wtedy samolociki nie wytrzymają dłu-, y, krócej niż sekundę Ra-, raczej.
Ta gra może potrwać dosyć długo. I patrzcie, mam Energy Saving i może, mogę już wszystko, nie? I Energy Saving, teraz kliknę i jego zasięg się powiększy. Patrzcie. Widzicie? Fajne, nie? To ulepszenie się najbardziej przydaje, y, jak samolociki są już mocne i on y, ma jakby więcej czasu też, żeby ich powybijać, bo ma duży zasięg. I teraz tych będzie też mógł powybijać, bo ma duży zasięg. Widzicie? A tego sobie już spokojnie dobiję o ten B. Gdyby te B były ulepszone, to nie dał, to ten nie doszedłby nawet tam. A Ironhide jakby był na maksa ulepszony, to pewnie nawet też nie. Bo to dodaje, że może jakby strzelać, a to jest, że może po prostu szybko strzelać bardzo. I ja zalecam ulepszać sobie z dołu do góry, bo te ulepszenia wtedy są jakby najbardziej efektowne. A i jak była taka runda, że na przykład robot, na, robot nachodził na robota i ro, te Transformersy, Autoboty nie miały jak, nie mogły się połapać, o co chodzi, to trzeba trochę czasu dać, żeby jakby się połapały już, żeby skapowały, co jest. Bo jak się od razu da tego, o, widzicie, o tych samolocikach mówiłem, co lecą. One mogą przelatywać nad dachami tych budynków, na których stoją Transformersy. No i tak się w tą gra i gra i gra i jak się w końcu ma dwudziestą piątą rundę, to się powinno zbierać na dwóch Ratchetów i mieć postawionych przynajmniej trzech Ironhide'ów. I coś koło pięciu Bumblebee, ale więcej najlepiej. I wtedy to y, się dopiero można zbierać na Optimusa Prime'a. No ja wiem, jak się w to gra, długo gram i dlatego y, wam tutaj mówię, jak to wszystko tam się robi. Także możecie sami przetestować, jak wam pójdzie. Mój rekord to jest przegranie podczas pięćdziesiątej fali, także naprawdę jestem dobry. Tutaj ostatnie ulepszenie Ironhide'a się kliknie, to już upgrade'a się nie da. A jak się sell jest za czterdzieści sparków, także to się przydaje, jak się chce na przykład Optimusów dużo pokłaść, po, postawiać, nie? To się klika sell wszystkich tych botów i Optimus, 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 Optimus. I wtedy praktycznie nikt nie ma szans. Ale Ironhide'ów polecam nie usuwać. Teraz się na przykład tego bi na dole bierze i się klika za osiem sparków, czyli tych piorunków, ulepszenie. Level up max trzy. I teraz kolejne się kliknie, to będzie akurat y, ten czerwone już się będzie, nie będzie się dało, widzicie? Energy Saving to mu się powiększy zasięg, będzie miał tak jak zasięg Jazza, y, czyli tego środkowego tu Autobota. Na początku y, w, Radzę się zapoznać po prostu z kolorami tych Autobotów, a potem dopiero ich rozkminiać po nazwach. Bo ja już jestem taki połapany, bo Transformersy bardzo dużo oglądam i wiem dużo o nich, dlatego jestem tak połapany, że na, od